Krew nadal ściekała po kamieniach Palatynu, gdy żołnierze pretorianów wlekli po ulicach Rzymu zmasakrowane ciało. Był marzec 94, a to, co pozostało z najkontrowersyjniejszego cesarza w historii Rzymu, miało zostać wyrzucone do Tybru jak ludzkie śmieci. Ale to nie była tylko śmierć władcy, to był brutalny koniec rewolucji obyczajowej, która wstrząsnęła fundamentami starożytnego świata. Młody człowiek, który ośmielił się uczynić Rzym sceną swojej własnej tożsamości, zapłacił najwyższą cenę, jaką może zapłacić śmiertelnik, a jego kastrowanie było tylko pierwszym aktem zemsty, która trwała tysiąclecia. 4 lata wcześniej, na jałowych ziemiach Syrii, nastolatek o złotych włosach i przenikliwym spojrzeniu tańczył wokół ołtarza Elagabala, czarnego boga słońca z Emesy. Varius Avitus Bassianus, znany Rzymianom jako Heliogabal, posiadał niemalże dziewczęcą urodę, która hipnotyzowała całe tłumy. W wieku 14 lat jego skóra była jak polerowany alabaster, ruchy płynęły jak jedwab na wietrze, a gdy śpiewał pieśni święte, jego głos brzmiał z czystością, która sprawiała, że weterani wojenni płakali, nie rozumiejąc dlaczego. Był arcykapłanem Najświętszej Świątyni na Wschodzie, a jego babka, Julia Maesa, wiedziała, że ten eteryczny młodzieniec nosił w żyłach krew Sewerów, cesarskiego rodu, który rządził Rzymem. Spisek rozpoczął się od nocnych szeptów w perfumowanych komnatach Maesy. Listy opieczętowane czerwoną woskowiną podróżowały w tajemnicy do legionów zakwaterowanych na syryjskiej granicy, niosąc obietnice złota i władzy. Żołnierze byli zmęczeni cesarzem Karakallą, zamordowanym 2 lata wcześniej, i jego następcą Makrinem, który obniżył im żołd i lekceważył ich tradycje. Kiedy po raz pierwszy zobaczyli młodego Heliogabala, siedzącego na białym koniu i ubranego w purpurowe jedwabie, które lśniły w pustynnym słońcu, wielu przysięgło, że zobaczyło samego Apollona zstępującego na ziemię. To jest prawdziwy Cezar, krzyczały legiony, i pewnej majowej nocy 28 ogłosiły cesarzem chłopca, który ledwie znał Rzym. Podróż do stolicy była triumfalnym pochodem, który pozostawił za sobą ślad perfum i krwi. Heliogabal podróżował w złotej lektyce, otoczony syryjskimi eunuchami, którzy grali na melodyjnych fletniach i palili rzadkie kadzidła.
Jego stroje zmieniały się trzy razy dziennie, karmazynowe jedwabne tuniki haftowane złotymi nićmi, purpurowe płaszcze, które zdawały się chwytać światło słońca, sandały inkrustowane perłami z Indii. Kiedy jego wojska ostatecznie pokonały Makrina w bitwie pod Antiochią, nastolatek nie okazał żadnych emocji. Po prostu obserwował zwłoki rozrzucone po polu bitwy z obojętną ciekawością kogoś, kto kontempluje zwiędłe kwiaty, a potem wrócił do namiotu, aby wykąpać się w perfumowanej wodzie z perskimi różami. Rzym przywitał go mieszanką fascynacji i przerażenia. Nigdy wcześniej tak młody cesarz nie zasiadł na tronie, a na pewno nigdy tak osobliwy. Heliogabal wjechał do miasta powozem ciągniętym przez białe konie, jego twarz pomalowana orientalnymi kosmetykami, które sprawiały, że jego oczy lśniły jak szmaragdy. Nosił złotą tiarę zamiast tradycyjnej korony cesarskiej, a jego palce były obciążone pierścieniami z kamieniami szlachetnymi, które odbijały tęczę na marmurowych ścianach. Rzymski lud przyzwyczajony do cesarskich wojskowych o gęstych brodach i bliznach wojennych, szeptał niespokojnie, widząc tę androgyniczną postać, która bardziej przypominała orientalną boginię niż rzymskiego generała. Na Palatynie młody cesarz rozpoczął transformację, która miała uczynić Rzym nie do poznania. Kazał przetransportować z Syrii święty czarny kamień Elagabala, meteoryt, który Emesanie czcili jako manifestację słońca, i zbudował dla niego najwspanialszą świątynię, jaką miasto kiedykolwiek znało. Tysiące niewolników pracowało dzień i noc, wznosząc kolumny z czarnego porfiru, ściany pokryte masywnym złotem i wiszące ogrody, w których kwitły egzotyczne rośliny sprowadzone z krańców imperium. Powietrze wokół świątyni było zawsze przesycone mirą, cynamonem i sandałowcem, tworząc atmosferę, która przenosiła zwiedzających do tajemniczych dworów wschodu. Ale to w prywatnych komnatach cesarza dokonywała się prawdziwa, cicha rewolucja. Heliogabal szaleńczo zakochał się w Hierokle, blond koczkodanie z Karii, którego umięśnione ciało i zuchwały uśmiech całkowicie podbiły cesarskie serce.
Młody cesarz, który publicznie poślubił świętą westalkę w ceremonii, która zbulwersowała cały Rzym, w prywatności zachowywał się jak uległa żona tego niebieskookiego gladiatora. Niewolnicy byli świadkami scen, których nigdy nie odważyli się powtórzyć. Cesarz świata klęczał u stóp koczkodana, błagając o czułości, oferując połowę imperium za noc miłości. Hierokles sprawia, że czuję się tak, jak kobieta powinna się czuć, wyznał Heliogabal swojemu zaufanemu eunuchowi Ganimedesowi, według fragmentów listów znalezionych wieki później w cesarskich archiwach. Kiedy mnie dotyka, nie jestem już Cezarem. Jestem tylko sobą. Te słowa, szeptane w perfumowanych korytarzach pałacu, dotarły do uszu pretorianów jak destylowana trucizna. Rzymski cesarz, który zachowywał się jak kobieta. Cezar, który klękał przed niewolnikiem, tysiącletnie tradycje republiki zadrżały w swoich fundamentach. Fizyczne przemiany Heliogabala stawały się coraz bardziej widoczne i niepokojące. Zaczął używać mocnego makijażu, egipskiego chochla wokół oczu, różu na policzkach, karminu na ustach, co podkreślało jego naturalną, kobiecą urodę. Jego brwi były wydepilowane tak, aby tworzyły idealne łuki, włosy uczesane w wyszukane kobiece fryzury, zdobione złotymi diademami i perłami. Zaczął nosić przejrzyste ubrania, które odsłaniały coraz bardziej androgeniczne ciało, całkowicie depilowane i perfumowane olejkami, które sprawiały, że jego skóra lśniła jak polerowany marmur. Rzymscy senatorowie, ludzie zahartowani przez wojny i przyzwyczajeni do brodatych cesarzy, nie potrafili ukryć obrzydzenia i niedowierzania, gdy widzieli go przewodniczącego sesją Senatu ubranego jak orientalna kurtyzana. Se essa história te impressionou tanto quanto impressionou a Roma da época, você precisa se inscrever no nosso canal e ativar o sininho das notificações. Porque histórias como esta, que mostram como poder, paixão e identidade se entrelaçaram de formas chocantes ao longo da história, são exatamente o que compartilhamos aqui toda semana. Não perca a chance de descobrir outros segredos obscuros que moldaram nosso mundo. Sua inscrição nos ajuda a continuar trazendo estas narrativas profundas e envolventes que você não encontra em lugar nenhum.
Os rumores sobre a vida íntima do imperador espalharam-se como um incêndio pela cidade. Dizia-se que ele havia oferecido enormes recompensas aos médicos que conseguissem transformá-lo fisicamente em mulher, chegando a prometer metade das riquezas imperiais a quem lhe desse órgãos sexuais femininos. Prostitutas do subúrbio sussurravam histórias sobre as orgias no palácio, onde Heliogabalo recebia dezenas de homens enquanto se vestia com as roupas de suas esposas. Gladiadores contavam nas tavernas como o imperador escolhia seus amantes baseado no tamanho de seus órgãos sexuais, oferecendo posições de poder em troca de favores carnais. Hierocles, o cocheiro que havia conquistado o amor imperial, tornou-se praticamente co-imperador. Heliogabalo o nomeou prefeito pretoriano, concedeu-lhe uma fortuna em ouro e propriedades, e publicamente se referia a ele como meu marido. Nas cerimônias oficiais, sentava-o ao seu lado no trono, permitindo que um ex-escravo compartilhasse da púrpura imperial. Essa inversão completa da hierarquia romana, um César subserviente a um cocheiro, foi a gota d'água que transbordou a paciência da aristocracia. Senadores centenários, descendentes dos fundadores da República, viam suas tradições sendo pisoteadas por um adolescente sírio que preferia se pintar como prostituta a comandar legiões. A resistência começou em reuniões secretas nas vilas do Aventino. Cassius Dio, o historiador que registraria para a posteridade os horrores do reinado heliogabaliano, participava dessas conspirações onde senadores sussurravam sobre restaurar a dignidade romana. "Este não é um imperador", murmurava Marcus Flavius, veterano das guerras dácias. "É uma aberração que Roma vomitou para nos punir por nossos pecados." As cartas trocadas entre os conspiradores, escritas em código e escondidas em ânforas de vinho, falavam de restaurar a masculinidade ao trono e limpar Roma da sujeira oriental. Júlia Maesa, a avó que havia colocado Heliogábalo no poder, observava com crescendo desespero a deterioração de seu neto. A mulher que orquestrara uma das maiores conspirações da história romana agora via sua obra-prima transformar-se em pesadelo.
O jovem que ela trouxera da Síria como salvador da dinastia Severa estava destruindo tudo pelo que ela havia lutado. Em cartas desesperadas à sua outra filha, Júlia Mamaea, Maesa confessava: "Criei um monstro, o menino que deveria salvar nossa linhagem enterrará conosco na lama da desonra." O ponto de não retorno chegou quando Heliogábalo anunciou publicamente sua intenção de se casar oficialmente com Hierocles em cerimônia no Circus Maximus. A notícia espalhou-se por Roma como uma peste. Um imperador romano casando-se com outro homem, a própria ideia era tão blasfema que muitos cidadãos recusaram-se a acreditar. Nas tavernas, gladiadores aposentados discutiam abertamente sobre assassinar o jovem César. Nas casas das matronas, mulheres respeitáveis choravam pela desonra que recaía sobre o império. Até mesmo os escravos sussurravam que os deuses puniriam Roma por tolerar tal abominação. A guarda pretoriana, elite militar que havia jurado proteger o imperador com suas vidas, começou a tramar sua morte. O prefeito Comazon, nomeado por Heliogábalo mas secretamente revoltado com sua conduta, reuniu os centuriões mais respeitados em encontros clandestinos nos quartéis.
"Juramos proteger César", dizia ele, "mas este não é César, é uma mulher disfarçada que desonra nossas águias." Os soldados, homens brutais forjados em décadas de guerra, não conseguiam aceitar ser comandados por alguém que se comportava como cortesã em bordel oriental. O ano de 221 DC trouxe sinais ominosos que nem mesmo Heliogábalo conseguiu ignorar. Durante um sacrifício público no templo de Elagabal, as entranhas dos animais revelaram presságios de morte e desgraça. Adivinhos sírios, trazidos especialmente para interpretar os sinais, empalideceram ao ver os fígados necrosados e os corações perfurados de buracos misteriosos. "Os deuses estão irados", sussurraram entre si, "e a ira divina cairá sobre quem ofendeu a ordem sagrada." Heliogábalo dispensou os augúrios com um gesto desdenhoso, mas testemunhas notaram que suas mãos tremiam quando tocou na pedra sagrada negra. A beleza juvenil que havia sido sua maior arma começou a desvanecer sob o peso das orgias constantes e do uso excessivo de cosméticos orientais. Sua pele, antes alabastro puro, desenvolveu manchas escuras causadas pelos ungüentos tóxicos que aplicava diariamente. Seus olhos, que brilhavam como esmeraldas, adquiriram um brilho febril e instável que assustava até seus amantes mais devotos.
O corpo andrógino, que seduzia multidões, começou a mostrar sinais de deterioração prematura, veias proeminentes nas mãos delicadas, cabelos que perdiam o brilho dourado natural, dentes que escureciam devido aos excessos gastronômicos. Hierocles, percebendo que o vento político mudara de direção, começou discretamente a se afastar do imperador. O cocheiro que antes mendigava por carícias imperiais passou a evitar os aposentos de Heliogábalo, alegando compromissos administrativos. Quando finalmente se encontravam, seu comportamento era frio e calculista, muito diferente da paixão ardente que antes caracterizava seus encontros. Heliogábalo, desesperado para reconquistar o amor que estava perdendo, ofereceu-lhe províncias inteiras, exércitos, tesouros acumulados durante séculos de conquistas. Mas o coração de Hierocles já havia migrado para territórios mais seguros. A solidão do poder absoluto começou a corroer a sanidade imperial. Heliogábalo passou a conversar sozinho nos corredores do palácio, dirigindo-se a interlocutores invisíveis como se fossem antigos amigos. Escravos o encontravam chorando nos jardins ao amanhecer, vestido apenas com uma túnica transparente, sussurrando nomes de amantes que já o haviam abandonado. Sua dieta tornou-se errática, dias inteiros sem comer seguidos de banquetes orgíacos onde consumia iguarias exóticas até vomitar. O jovem deus que havia deslumbrado o Oriente estava se transformando em fantasma de si mesmo. Júlia Mesa, widząc, że mógł nieubłaganie zmierza ku zagładzie, podjęła najlepszą decyzję w swoim życiu. Tajnie zaczęła promować swojego drugiego wnuka, Aleksjanusa, syna Julii Mamei, jako realną alternatywę dla tronu. 13-letni chłopiec posiadał wszystko, czego Heliogabalowi brakowało: niekwestionowaną męskość, tradycyjne rzymskie zachowanie i, co najważniejsze, umiejętność zdobycia szacunku legionów. Korespondencja między Juliami nasiliła się, planując przejście władzy, które zachowałoby dynastię, ale wyeliminowało niepokojący element. Paranoja cesarska osiągnęła poziom patologiczny, gdy Heliogabal odkrył rodzinną intrygę. W napadzie furii, która przeraziła cały pałac, nakazał aresztowanie dziesiątek służących podejrzanych o szpiegostwo, torturował eunuchów, aby wydobyć zeznania o nieistniejących spiskach, a nawet zagroził własnej babce egzekucją za zdradę. Julia Meza, kobieta, która powołała i zdetronizowała cesarzy, znalazła się więziona we własnych komnatach, pilnowana przez syryjskich strażników lojalnych jedynie wobec wnuka, którego teraz uważała za pogrążonego w szaleństwie. Zima 202 R. Była wyjątkowo surowa w Rzymie, a przenikliwy chłód zdawał się odzwierciedlać polityczny klimat, który zamroził miasto.
Heliogabal, coraz bardziej izolowany i niestabilny, podjął decyzję, która ostatecznie przypieczętowała jego los. Postanowił fizycznie wyeliminować wszystkich, którzy zagrażali jego władzy, zaczynając od własnego kuzyna, Aleksjanusa. Dyskretnie polecił prefektowi Komazonowi przygotowanie mordu na chłopcu, nie wiedząc, że sam Komazon już przyłączył się do antycesarza spisku. Wieść o planie dotarła do uszu gwardii pretoriańskiej jak boski znak, że nadeszła pora działania. Cesarz, który planował zamordowanie jedynego męskiego spadkobiercy dynastii, przekroczył ostateczną granicę, która oddzielała ekscentryczność od zdrady państwa rzymskiego. W nocy z 10 na 11 marca 242 R. Weterani centurionowie zebrali się w koszarach na ostatnim naradzie wojennej. Dziś wyzwalamy Rzym, oświadczył Marek Aureliusz Sewer, potomek wielkiego cesarza filozofa, dziś przywracamy honor orłom cesarskim. I tego fatalnego dnia zastał Heliogabala w prywatnych komnatach, starannie nakładającego poranny makijaż przed wypolerowanym srebrnym lustrem. Ręce lekko mu drżały, skutek wina z poprzedniej nocy, czy nieświadome przeczucie tego, co miało nastąpić. Założył purpurową jedwabną tunikę wyszywaną złotymi nićmi, włożył sandały inkrustowane perłami i nałożył wszystkie cesarskie pierścienie. Jakby nieświadomie wiedział, że to będzie jego ostatni dzień, wybrał swoje najwspanialsze szaty, zamieniając się w olśniewającą wizję androgenicznej piękności i dekadenckiej władzy. Pretorianie maszerowali w szyku bojowym przez korytarze Palatynu, ich zdobione sandały odbijały się echem jak żałobne bębny na wypolerowanym marmurze. Heliogabal usłyszał ich zbliżanie się i na chwilę jego pomalowana twarz straciła cały sztuczny kolor. Hierokles! Zawołał w desperacji, ale jego kochanek uciekł z miasta poprzedniej nocy, zabierając ze sobą fortunę w złocie i klejnotach cesarskich. Samotny, zdradzony, opuszczony przez bogów i ludzi, młody cesarz stawił czoła swemu przeznaczeniu z tą samą samotnością, która charakteryzowała całe jego panowanie. Gdy żołnierze wdarli się do jego komnat, Heliogabal nie próbował uciekać. Pozostał na nogach przed lustrem, po raz ostatni kontemplując obraz, który wywołał tyle fascynacji i horroru. Jestem piękny, mruknął do swojego odbicia. Zawsze byłem piękny. Były to jego ostatnie słowa, zanim pretoriańskie miecze go przebiły. Ale żołnierze nie zadowolili się szybką śmiercią.
Ich furia zgromadzona przez 4 lata upokorzenia musiała zostać zaspokojona w sposób przykładny. To, co wydarzyło się potem, przekroczyło granice zemsty i weszło na terytorium rytualnej dzikości. Pretorianie wykastrowali cesarza jeszcze za życia, wyrywając organy, które były źródłem tak wielu skandali. Heliogabal krzyczał głosem, który rozbrzmiewał przez cały pałac, nie tylko z bólu fizycznego, ale z egzystencjalnego horroru, widząc zniszczoną samą istotę swojej tożsamości seksualnej. Podczas gdy krwawił na śmierć, żołnierze kontynuowali okaleczenie jego ciała, tnąc piersi, które próbował rozwinąć za pomocą orientalnych maści, niszcząc twarz, która uwiodła pół świata. Ale nawet śmierć nie przyniosła młodemu cesarzowi spokoju. Jego ciało zostało przeciągnięte ulicami Rzymu, podczas gdy tłum oblewał je nieczystościami i obelgami. Dzieci rzucały kamieniami w rozszarpane ciało, kobiety pluły w zniekształconą twarz, mężczyźni krzyczeli obscenizmy, które rozbrzmiewały na siedmiu wzgórzach. Makabryjny pochód zakończył się nad Tibrem, gdzie to, co pozostało z najkontrowersyjniejszego cesarza w historii Rzymu, zostało wrzucone do błotnistych wód jak ludzkie śmieci. Nie dano mu nawet grobu, kara zarezerwowana dla zdrajców ojczyzny. Damnatio memoriae, która nastąpiła, była nieubłagana. Imię Heliogabala zostało starte ze wszystkich publicznych inskrypcji, jego posągi zostały zniszczone, jego monety przetopione. Świątynia Elagabala została rozebrana kamień po kamieniu, a sama czarna święta skała została zwrócona do Syrii, jak zaraza, którą trzeba było usunąć z Rzymu. Historycy otrzymali rozkaz przedstawiania jego panowania jako demonicznej aberracji, koszmaru, z którego miasto obudziło się dzięki oczyszczającej przemocy. Ale być może najbardziej okrutną zemstą było zniekształcenie jego pamięci na przestrzeni wieków. Młody człowiek, który chciał jedynie żyć autentycznie, został przekształcony w rozwiązłego potwora przez oficjalną historiografię. Jego rewolucyjna próba przełamania barier płci w starożytnym świecie została zredukowana do perwersji seksualnej. Jego prawdziwa miłość do Hieroklesa stała się przykładem cesarskiej rozwiązłości. Złożoność duszy w konflikcie z konwencjami swojej epoki została uproszczona do karykatury deprawacji. 2000 lat później, podczas gdy archeolodzy odkrywają fragmenty jego prawdziwej historii, zaczynamy rozumieć, że Heliogabal był być może pierwszym udokumentowanym transgenderistą sprawującym absolutną władzę.
Jego tragedia nie była tylko osobista, ale uniwersalna, taka sama, z jaką borykają się wszyscy, którzy rodzą się w ciałach, które nie odpowiadają ich wewnętrznej tożsamości. W czasach, gdy pojęcia takie jak dysforia płciowa jeszcze nie istniały, walczył samotnie z światem, który nie miał słów, aby go zrozumieć. Czarny kamień Elagabala, zwrócony do jego świątyni w Emesie, czczony był przez wieki po śmierci młodego kapłana. Mówią, że w noce pełni księżyca podróżni wciąż słyszą echa melancholijnych pieśni dochodzących z ruin sanktuarium. Być może to pustynny wiatr szepcze między zwalonymi kolumnami. A może to dusza chłopca, który ośmielił się przeciwstawić całemu światu, by żyć zgodnie ze swoją prawdą, wciąż śpiewa do swojego Boga w języku, którego Rzym nigdy nie zrozumiał. I tak kończy się historia cesarza, który został okaleczony za miłość do żołnierza, nie tylko za życia, ale i w pamięci ludzkości.
Jego brutalna śmierć z rąk pretorianów była tylko pierwszym aktem egzekucji, która miała trwać tysiąclecia, a każde pokolenie dodawało nowe warstwy uprzedzeń i niezrozumienia wobec młodego człowieka, który po prostu chciał być zaakceptowany takim, jakim był.